Witam Was bardzo serdecznie na kanale Polskiego Miodka. Ja się nazywam Adam Elwart i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tanią skrzynkę transportową na ramkę wielkopolską. Podam Wam wymiary i pokażę, jak w takiej skrzynce przygotowuję odkład dla klienta. Dno skrzynki transportowej z wentylacją, naciętą piłą. Długość 37,8 mm, szerokości 15,5 cm, grubości 2 cm. Ścianka tylna, wentylacja, wymiary 31 na 15,5 cm, grubości 2 cm i felc na ramki 12 na 12 mm. Ścianka przednia, wentylacja, wylotek, felc na ramki 12 na 12 mm, wymiary 31 długości, szerokości 15,5 cm, grubości 2 cm. Ścianka boczna z płyty 42 cm na 30. Daszek 16,5 cm na 42 cm.
Teraz pokażę Wam, jak przygotowuję odkład dla klienta. Wyobraźcie sobie, że to są ramki z pierzgą, miodem i czerwiem. Matkę zamykam w klateczce. Przywiązuję do drucika. Wkładam matkę.
Tak zapakowany odkład dostaje klient. Tu się znajduje wylotek, można go otworzyć na pasieczysku, podważając tą płytę drutem pasiecznym. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.